Dzisiaj przetłumaczymy sobie wspólnie trzy zdania z czasownikiem aufblühen. Te trzy zdania pokażą nam, w jakim kontekście, w jakich sytuacjach możemy właśnie tego czasownika użyć. Czasownik aufblühen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym i w czasie przeszłym perfekt łączy się z sein. Pierwsze nasze zdanie brzmi: kwiaty całkowicie rozkwitły. Jeżeli macie ochotę samodzielnie przetłumaczyć to zdanie, a następnie sprawdzić z tym moim tłumaczeniem, to zatrzymajcie filmik w tym momencie. Kwiaty całkowicie rozkwitły. Naszym podmiotem są oczywiście kwiaty, czyli die Blumen. Die Blumen, czyli liczba mnoga. Następnie będzie czasownik posiłkowy, ponieważ jest to zdanie w czasie przeszłym. Tym czasownikiem posiłkowym będzie oczywiście sein, odpowiednio odmienione, czyli die Blumen sind. Jak powiedzieć całkowicie, zupełnie? Użyjemy tu słówka voll. Die Blumen sind voll i na końcu Partizip 2 od czasownika aufblühen, czyli aufgeblüht. Die Blumen sind voll aufgeblüht. Kwiaty całkowicie rozkwitły. Nasze drugie zdanie to on odżył w nowej pracy. No i tu już widzimy, że właśnie aufblühen możemy użyć właśnie w takim kontekście odżyć, możemy rozkwitnąć w jakiejś sytuacji na studiach, w pracy, tak? I to jest drugi kontekst, gdzie użyjemy tego czasownika. Możemy zacząć sobie od tego wyrażenia w nowej pracy. W nowej pracy on odżył, mamy znowu zdanie w czasie przeszłym. W nowej pracy. Praca to die Arbeit, w, czyli in, po in będzie celownik, czyli die zamieni nam się na der. In der neuen Arbeit, ponieważ po zmienionym, wydziwionym rodzajniku będzie zawsze końcówka przymiotnika n, dlatego neuen Arbeit. Teraz będzie czasownik posiłkowy, czyli ist, następnie podmiot, czyli er i na końcu aufgeblüht, czyli znowu Partizip 2. In der neuen Arbeit ist er aufgeblüht. I trzecie zdanie, co oznacza trzeci kontekst, brzmi: kraj rozkwitł pod względem gospodarczym. Czyli widzimy, że też kraj może, firma może rozkwitać. Kraj, czyli das Land. Znowu mamy zdanie w czasie przeszłym, więc powiemy das Land ist. I teraz jak powiedzieć pod względem gospodarczym? My możemy po prostu powiedzieć gospodarczo, czyli wirtschaftlich. Das Land ist wirtschaftlich aufgeblüht. Dajcie znać łapką w górę, czy poszło Wam dobrze w tłumaczeniach.